Cześć kochani, z tej strony yy, Pysia zero siedem jedenaście. Yy, to jest filmik pięć faktów o mnie. Okej, więc pierwszym faktem jest to, że farbuję się na różne kolory włosów, ale tylko w wakacje, ponieważ chodzę jeszcze do podstawówki i nie wolno farbować włosów. A więc tak, kolory włosów miałam czerwony, zielony, pomarańczowy, fioletowy i to już chyba wszystkie kolory, które miałam na włosach. Druga rzecz. Drugą rzeczą jest to, że mam bliznę. Blizna jest taka od tego, że się wyrypałam. Pokażę wam najpierw bliznę. Ostrzegam, że to jest blizna na nodze. Okej, pokazujemy bliznę. Mm. Blizna jest taka. Już wam opowiadam, skąd mam tą bliznę. Bliznę mam stąd, ponieważ y, jechałam sobie rowerem. Y, u mnie tutaj. Ja mieszkam w takiej dolinie, bo ja zjeżdżam z górki i dopiero jest mój dom w takiej dolinie, nie? No i wchodziłam sobie na górkę, chciałam po prostu sobie zjechać z górki. Jak wchodziłam na górkę, to jechał po prostu samochód, nie? No, no i okej, jechał po moją babcię. Spoko. Y, ale ja zjeżdżałam później z górki. Tutaj samochód z naprzeciwka mnie wyjeżdża i ja tak ostro zahamowałam i zrobiłam takiego fikołka i sobie rozcięłam po prostu nogę. Więc to jest drugi fakt o mnie. Przejdźmy do trzeciego faktu o mnie. Faktem trzecim jest to, że po prostu uwielbiam śpiewać. Mm, dużo śpiewam. Śpiewam tylko wtedy, kiedy się da. I w ogóle masakra. Jestem w szkolnym chórku. Strasznie dużo śpiewam. Dobra, to była trzecia rzecz. Piątą, y, czwartą, gdzie ja się tak śpieszę. Czwartą rzeczą jest to, że niestety jestem mała i... ale mam za to duże stopy. Ja naprawdę nie wiem, po kim ja mam takie duże stopy, ale yy, moja mama ma rozmiar buta trzydzieści siedem, a ja mam trzydzieści sześć i za chwilkę ją dogonię. A moja siostra, która ma piętnaście lat, ma trzydzieści osiem, ma większe od swojej mamy. Czwarta rzecz. Teraz przejdźmy do piątej rzeczy.
Mam przebite uszy. Moje uszy były przebijane kilka razy, ponieważ po prostu pierwszy raz sobie yy, po prostu jak pierwszy raz sobie przekuwałam uszy, to po prostu wtedy nie nosiłam kolczyków i mi się wszystko zagoiło i później znowu przebijałam to samo, znowu i znowu i znowu i cały czas było to samo. Ale teraz właśnie postanowiłam w tamtym roku, że y, postanowiłam, że y, tata na urodziny moje pojechał ze mną do kosmetyczki. Pozdrawiam mojego tatę, jest kochany. Mua. I pojechaliśmy do kosmetyczki i właśnie tam mi pani zrobiła kolczyki, y, dziurki w uszach. I właśnie wtedy postanowiłam, że już nie będę nigdy, że będę cały czas nosić kolczyki po prostu. Że nigdy mi się już to nie zagoi. I to jest dobre postanowienie, bo już mi się wszystko zagoiło i to jest sprawne i mam ładne uszy. Okej, to na tyle w dzisiejszym odcinku. W krótkim vlogu pięć faktów o mnie. pięć już było faktów o mnie. No, powiem wam, powiedziałam wam przed chwilą. I myślę, że to już na tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Oczywiście zachęcam Was do łapkowania, subskrybowania mojego kanału i kocham Was, papatki. Siemano!